Cześć wszystkim, z tej strony Kubik, zapraszam Was na kolejny odcinek najlepszych taktyk Majora w Berlinie. I co ciekawe, sam siebie zaskakuję, bo chciałem, żeby ta seria była do siebie bardzo podobna, żeby odcinki były do siebie zbliżone. Tak ostatnio wprowadziłem, powiedzmy, że troszkę świeżości tymi ostatnimi filmikami, gdzie jednak to nie były takie taktyki, gdzie można było jeden w jeden nam je pokazać, tylko pokazałem Wam jakieś takie minimalne problemy z kontrolą mapy, czy ze złą informacją, takie bardziej ciekawostki. Tak teraz Wam nie pokażę jednej rundy, dwóch, trzech, ja Wam pokażę 5 rund z meczu FaZe Clan kontra Renegades. No moim zdaniem ta mapa jest najlepiej taktycznie rozegraną mapą całego Majora. Tutaj przez 15 rund wszystko jest bardzo poprawne, powiedzmy podręcznikowa wręcz gra FaZe Clanu. Jakby ktoś tutaj napisał plan, runda numer 1, 2, rozpisał sobie do 15 i wtedy trzymamy się tego planu, rozgrywamy wszystkie rundy. Co ciekawe, gra taka zaplanowana działa do momentu, kiedy nie przegrasz rundy. Co ciekawe, FaZe trochę czekało na przegraną rundę, więc może faktycznie dlatego ta taka ułożona gra działała. Postanowiłem wybrać 5 najlepszych rund, które będę chciał Wam pokazać. Wiele fejków, jak w ostatnim odcinku, też z FaZe właśnie na Mirażu, także tu faktycznie pokażę Wam masę ciekawostek. Na początku pokażę Wam z lotu ptaka, jak w ogóle wygląda taktyka i co w niej zrobili zawodnicy FaZe Clanu. No bo sam start dosyć standardowy, czyli rzucona linia smoków pod bombsite A, 3 granaty dymne już poleciały. Może poczekajcie chwilę, bo sobie wyłączymy tutaj te wszystkie podpowiedzi. Tylko będę ja sobie sterował kamerą i wszystkim. Także standardowa linia granatów, wyrzucone smoki, na razie 3. Wam potem może się pokażę, jakie smoki poleciały, gdybyście nie znali. I no właśnie, teraz rzecz dosyć ciekawa, bo tutaj te pierwsze rundy, które będę wam pokazywał, to tak naprawdę czekanie w Feniksie. Coś, czego nie oglądamy zbyt często. Tu naprawdę zawodnicy FaZe Clanu bardzo dużo czasu spędzają w tych okolicach. Czekają, czekają, czekają na ruch rywala, chcą zobaczyć to, co się wydarzy. Także tu faktycznie tego czekania w Feniksie jest tutaj dosyć dużo. Takie pojedyncze akcje czasami oglądamy, albo kiedy tu poleci smok, to się czeka. Ale tu zawodnicy FaZe Clanu sami z siebie czekają i liczą na jakiś skrót rywala, że on będzie chciał zasięgnąć troszkę więcej informacji. Tak FaZe Clan rzucił wcześniej 3 smoki, poleciały dwa kolejne. Pierwszy do przebudówki, drugi przed gniazdo. Z tego mamy przejęcie gniazda. Co ogólnie na razie mamy, patrząc tak naprawdę na samą stronę taktyczną. Fake szybkiego dworu, poleciały te granaty. Na szybko. Druga rzecz, fake tak naprawdę wejścia gniazdem, bo tutaj wejścia gniazdem nie będzie. To jest tylko przejęcie pozycji przy gnieździe, ale z tego jeszcze będą różne kombinacje. Także tu już mamy dual fake'a tak naprawdę, rzuconego przez zawodników FaZe Clanu, tego walka w okolicach gniazda, szybko frag zdobyty. Zobaczcie, że dwójka graczy cały czas czeka sobie pod bombsite'em B, a co robi dwójka zawodników od gniazda? No to jest coś niesamowitego, jak oni to rozgrywają. Fleszyk, Paka w ogóle już jest pod gniazdem. Co robi Paka? Wjeżdża spod gniazda pod bombsite dolny, do tego mamy domknięcie w Feniksie.
No takie rzeczy nie są oglądane zbyt często, żeby drużyny tak mocno ufały samemu sobie. No bo jednak tu mamy rozdzielenie się dwójkowe. Którakolwiek z dwójek by miała kłopoty, to by mogło nie zadziałać. Także tu faktycznie odwaga FaZe Clanu, domknięcie pozycji, to jest coś niesamowitego, bo jednak to jest taka podręcznikowa gra, powiedzmy, tak? No bo jednak akurat Nuke jest bardzo taką mapą, która sprzyja drużynom i ekipom, które znają rotacje i tak dalej, bo to jest mapa w ogóle polegająca bardzo mocno na czytaniu rotacji. Jak większość z reguły, ale tutaj rotacje chyba, czytanie ich daje wam najwięcej, bo najczęściej jak komentuję, mówię, Nuke to jest mapa, gdzie najlepiej byłoby kryć w 6 osób, kiedy tracisz dwór, bo tych wejść jest tyle, że nie da się tego przykryć. No ale właśnie, przyjmujesz Feniks, fajnie jest to domknąć od rampy. I na przykład CT o tym wie, CT odpuszcza Feniks, to podwaja rampę. Co się tu dzieje? FaZe Clan przyjmuje Feniks, ale nie atakuje od rampy. Oni atakują spod gniazda na dół. No to jest coś niesamowitego, także już ta pierwsza taktyka mogła wam się podobać. Teraz pokażę wam pojedyncze granaty, które oczywiście pozwoliły przejąć dwór. Nie mówię, że są to jakieś super świetne granaty, bo to są zwykłe granaty. Może ten Olofa was zaciekawi, rzucany pod gniazdo, ale tu faktycznie dzięki tym granatom można będzie rozegrać kolejne 4 taktyki, które wam za moment pokażę. Także może na początek przyłączmy się do Guardiana, bo jest on akurat jedną z osób, która rzuca te granaty na pierwsze tempo. Żeby rzucić jego smoka, trzeba przytulić się na wprost tej ciężarówki i zobaczcie za moment, gdzie będzie wcelowany Guardian. To na razie nie jest to miejsce, czekamy do góry. Tutaj macie to miejsce i zasada jest prosta. Jak macie to okienko, tutaj o, ciężko trochę je namierzyć, powiedzmy sobie szczerze, to tutaj dolny lewy róg trzeba się wcelować. Z tego co widzę, Guardian celuje może troszkę wyżej, nie wiem, czy on ma na palec. W każdym razie to jest smoke Guardiana, który rzucany jest jako pierwszy i on akurat leci sobie, zobaczcie gdzie, na przednią część linii i jest to akurat smoke, który najczęściej jest gaszony tak naprawdę, tak? Czy tutaj antyterroryści często rzucają te mołotowa, czy tam zapalający po to, żeby ten smoke źle poleciał. Także jeżeli będziecie rzucali smoke Guardiana i okaże się, że tu jest luka po środku, to nie dlatego, że wy go źle rzuciliście, chociaż też jest taka szansa, ale dlatego, że wam rywal dorzucił zapalający, więc zawsze pamiętajcie o tym, że luka może być. Standardowo fleszyki, żeby przeskoczyć, albo kolejna osoba ze smokiem, to też jest spoko. No ale dobra, prosty smoke Guardiana, również smoka dorzuca tutaj Rain, także zobaczycie zaraz, jak tą linię pełną stworzyć. Smoke Raina jest troszkę trudniejszy, więc nie pokażę go wam w biegu, tylko musiałem sobie wcześniej ten moment zatrzymać, bo akurat Rain rzuca go wyjątkowo szybko. Jeżeli chodzi o samo wcelowanie się, no przede wszystkim zobaczcie, że granat Raina jest rzucany na kucaku. Potem zobaczcie samo wcelowanie się na początku kreseczki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewiąta kreska i wcelowanie się w pierwszy ten drut kolczasty. Tak wygląda wcelowanie się Raina. Też wydaje mi się, że on jest tutaj charakterystyczny, bo jest troszkę ciemniejszy w tym punkcie, szczególnie jak się patrzy tutaj, bo na przybliżeniu, no też to troszkę widać, że jest ciemniejszy, ale tu faktycznie mam wrażenie, że jest on jeszcze bardziej charakterystyczny i akurat potem rzucony jumpscript. Jumpscript standardowo znajdziecie w opisie tego filmiku, podrzucam go pod każdym swoim filmikiem, chyba nawet pod pickem go wrzuciłem, a może nie, nieważne. W każdym razie widzicie, jak ten smoke leci, on ma tutaj spaść troszkę przed krawężnikiem, sama linia jest bardzo dobra, bo żadnej luki nie ma, a o to w linii chodzi. No pokażę wam jeszcze smoke'a Nickel, on jest akurat tak prosty, że powinniście go od razu ogarnąć. No, standardowa zasada.
Jesteś od strzelania, rzucasz najprostszego smoka i tak to wygląda z perspektywy Niko. Smoke Neo i Olofa jest rzucany po czasie, może na początku pokażę Wam smoke Polaka. I jeszcze rzecz, o której Wam chyba nie powiedziałem wcześniej. Dlaczego ta taktyka jest taka dobra? A to dlatego, że powiedzmy sobie szczerze, że wejście od gniazda pod bombsite A na Nuke'u w rundzie numer 2 jest tak popularne jak domknięcie na Mirażu bombsite'u B od gali i od domku. Jest to najczęstsza taktyka anty-force, anty-eco. Stąd FaZe Clan właśnie fejkując gniazdo jeszcze to podbiło. Tak zobaczcie na sam smoke Neo, skąd jest mniej więcej rzucany. Tutaj macie miejsce Neo, które on sobie ogarnia. Stara się mniej więcej na wprost właśnie scelować z tym miejscem. Na razie czeka, kiedy już się wceluje. Zobaczcie, jak to wygląda dokładnie, jeżeli chodzi potem o te, powiedzmy, że kable, antenki. Wydaje mi się, że przede wszystkim wcelowanie się tutaj do góry troszkę ponad kable i za moment zobaczycie, jak to dokładnie wygląda, jeżeli chodzi o rzucenie go z biegu, bo ten akurat granat Neo jest rzucany z biegu. Czekamy, aż Polak otworzy granat. Biegamy, biegamy, dwa kroki i najważniejsze jest to, żeby tutaj w przybudówce było odsmokowany, żeby ten smok był w miarę głęboki, żeby on dotąd nie wystawał, bo jak będzie tu wystawiał, to gość to wykorzysta z tej strony. No co do opcji smoka na przybudówkę, powiem wam szczerze, że to jest chyba jeden z trudniejszych, który widziałem. Na bank znajdziecie jakieś prostsze, są z tego miejsca, stąd się bardzo przyjemnie rzuca smoka, często osoba, która jest na dachu, też rzuca smoka do przybudówki, także tu faktycznie na pewno kilka opcji sobie znajdziecie, ale jak chcecie nauczyć się tej trudniejszej, z której też korzysta Neo, no to macie ten filmik, czekamy tylko na smoka Olofa, bo ten ma akurat tego smoka rzucanego akurat pod gniazdo. Na początku też jego zadaniem było sprawdzenie, czy rywale nie skracają kwadratu, bo to też akurat jest popularna taktyka, jeżeli chodzi o samych antyterrorystów. Czekamy na Olofa, ten musi ustawić się na swój granat dymny. Zobaczcie, jakie jest miejsce akurat tego smoka. Za moment Olof nam się pod niego ustawi. I mamy miejscówkę. Z tego, na co widziałem, Olof sobie ją odmierza tutaj na wprost, ustawiając się, jak mamy te wentylatory. To mniej więcej na wprost tych wentylatorów. Tutaj do tyłu też mamy pełną informację i zobaczmy, jak to wygląda dalej, bo granat jest otwarty. Dobiegnięcie do momentu tego płotu to też jest ważne, czyli on sobie celuje, potem nie rusza celownikiem, biegnie, biegnie, biegnie i kiedy pokryje mu się celownik z tym płotem, wtedy leci jumpscare. Zobaczcie, jak dalej ten granat wygląda, bo to jest dla Was najważniejsze. On się odbija od właśnie tej ścianki i wpada pod gniazdo. I to jest dla Was najważniejsze. Jeżeli będziecie sami rzucali tego smoka, on również ma Wam się odbić od tej ścianki. Jak odbije Wam się tutaj, czy tutaj, to znaczy, że rzucacie źle tego smoka. To jest właśnie najważniejsze. Trajektoria lotu.
Także sam granat dymny również do łatwych nie należy. Przytulenie się jeszcze raz w to miejsce, wcelowanie się, biegnie, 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 pokryje się ze ścianą, puszcza, leci, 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 odbija się od ścianki, spada. Mam nadzieję, że w miarę dobrze to wytłumaczyłem, no ale to jest Major. Tu nie ma łatwych smoków, tu nie ma łatwej gry. FaZe nam to w tej taktyce pokazało. Także teraz czas przenieść się do kolejnej rundy i pokażę Wam, jak dalej fejkują zawodnicy FaZe Clanu, bo oni cały czas chcieliby tylko kombinować. Akurat linia smoków będzie rzucona taka sama jak w rundzie poprzedniej, więc Wam nie będę drugi raz tego pokazywał. Zobaczcie, jak to faktycznie wygląda ze strony FaZe Clanu. Pierwszy smoke od Niko. O, trochę luka po prawej stronie się pojawiła. To rzucona linia granatów, przejęcie Feniksa, trzy osoby gotowe, troszkę Neo z tyłu, Olof również przygotowany defensywnie i na razie czekają sami zawodnicy troszkę bliżej Feniksa na to, jak wyjaśnić tę sytuację i zobaczycie, jaki teraz w ogóle mają pomysł na siebie zawodnicy FaZe Clanu, bo będzie on troszkę bardziej zaawansowany. Same granaty Wam pokażę standardowo na końcu, no ale teraz przede wszystkim chcę Wam pokazać umiejętność rozciągania gry. Chociaż nie wiem, czy Olof z jakiegoś trudnego smoka, więc może, żeby potem nie pokazywać Wam jeszcze raz tych granatów, pokażę Wam teraz tylko z perspektywy Neo jego smoka. Czyli przede wszystkim Neo kuca. Zobaczcie, w które miejsce mierzy Polak. Jak mamy, to są dosyć charakterystyczne punkty w tym miejscu. Jak mamy dwa, powiedzmy, że takie okręgi na tej rurze, górny i dolny, celuje troszkę ponad ten dolny. Może z tej perspektywy będzie Wam łatwiej to ocenić. Także mamy miejsce wcelowania się Neo. Za moment otworzę granat i zobaczycie, gdzie będzie szedł Polak. Idzie sobie po prostu eską do tyłu i kiedy się zatrzyma, to go puszcza. Tak to działa z perspektywy zawodnika z Polski. Granat faktycznie leci do przybudówki, ważne, żeby to okno zbić. Wcześniej też Olof fejkuje, to rzucając jakiegoś mołotowa, nie ma to jakiegoś większego znaczenia. Proste fejki. I po co się fejkuje? Po to, żeby panowie w Feniksie byli łatwiej. Już wam mówiłem o tym w poprzedniej rundzie. Bardzo rzadko stoi się w Feniksie i nic nie robi. To jest ta mega poprawna, mega zarąbista gra FaZe Clanu, że oni tworzą sobie miejsce na mapie, robią zamieszanie z jednej strony, by było łatwiej z drugiej. I ja wam to jeszcze pokażę w kolejnych rundach, bo to jest podręcznikowa gra. Kiedy ja sam miałem okazję być trenerem kilku ekip i analitykiem, również zalecałem to rozciąganie gry i to również wychodziło bardzo dobrze. Także tu faktycznie jest to rzecz taka zalecana zdecydowanie na Nuke'u. I teraz jest opcja wejścia na całkowicie czysty BSB. No trochę tutaj FaZe Clan tempem nie manewruje najlepiej, do tego Olof ginie, także tu akurat widzicie, samo przejęcie też dosyć powolne, nie zaufali temu fejkowi do końca, przez to rywal zdąży dosyć mocno przerotować i sama runda też nie będzie łatwo wygrana, ją i tak uda się wygrać, może wam pokażę w przyspieszeniu troszkę, jak to wygląda. Problem na pewno jest z granatami, bo brakuje smoków, skoro były tworzone te wszystkie fejki, no to wiadomo, że tych granatów zbyt wielu nie ma. Najważniejsze jest przetransportowanie bomby, bomba akurat jest gotowa W okolicach bombsite'u dolnego. No też troszkę ryzykownie Rain, zobaczcie, że tutaj nikt go nie kryje, więc gdyby ktoś wyjechał, mogłoby się to zakończyć bardzo źle. No sama runda też będzie troszkę fartem ugrana przez FaZe Clan, ale chcę wam przede wszystkim pokazać od strony taktycznej. Tutaj po tym fejku fajnie jest zdecydowanie drastycznie wręcz zwiększyć tempo tego podejścia, wtedy wyszłoby to dużo, dużo lepiej, szczególnie że na rundzie eko w teorii rywal jest bardziej podatny na te wszystkie granaty. Tak tutaj no właśnie, Guardian problemy, Rain problemy, na szczęście ratuje to wszystko Neo, do tego no brak defa u rywali jakoś tak mocno nie przeszkadza, sam Neo jeszcze czeka. Złapany Jake'em, Azar, który się musi oderwać od rozbrajanej bomby i z tego już nic więcej nie wyjdzie. Także brawa dla Neo, bo on tą rundę uratował mimo tak świetnej zagrywki. No ale właśnie, kolejny przykład rozciągnięcia gry. Zostawię wam jeszcze dwa takie przykłady, za moment wam je pokażę, ale następna taktyka, ja to zawsze nazywam pewniaczkiem na Nuke'u. Każda zagrywka, każda mapa w sumie ma takiego swojego pewniaczka. Polega to na tym, że jest to taktyka, która wychodzi z reguły najczęściej. I pewniaczkiem na Nuke'u jest wejście na A kurnik, drzwi, przybudówka, albo bez kurnika, albo bez drzwi, na przykład, nie wiem, kurnik, przybudówka, drzwi, przybudówka, albo wszystkie trzy pozycje naraz, ale przybudówka jest najważniejsza. Zobaczcie, jakie fajne przejęcie przybudówki mają zawodnicy FaZe, bo oni już to nam pokażą na pierwszym fullu. Nie uwierzycie w to, co zobaczycie zaraz w kolejnej rundzie. Zapowiadałem, że będzie świetne wejście od przybudówki. Faktycznie ono jest dobre, ono jest dosyć standardowe i tak naprawdę powinienem, powiedzmy, że nagrać to od nowa, ale jak zobaczyłem jednego smoka, to postanowiłem go zostawić. Tak jak mówiłem, to jest wręcz niesamowite, że taki granat dymny się pojawił. Bo na początku oglądam sobie wejście, mówię, o, będzie fajne, bo oczywiście oglądałem sobie powtórkę przed meczem, żeby wybrać dla was najciekawsze akcje. I tak, widzę, ok, na dworze, cyk. Linia granatów, fajnie. Wszystko tutaj leci, wygląda dobrze. O, kolejne granaty poleciały. Wszystko bardzo dobrze wygląda. Jest ta linia smoków. Wejście od przybudówki. Wow! Jaki taktyczny smok ze strony FaZe Clanu. Fajne flesze, trochę spóźniona tu reakcja, no ale samo wejście od przybudówki z tym smokiem, z tymi fleszami górą, rewelacyjne. Taki był plan nagrań. A ja wam coś pokażę. Już przy was cofnę rundę, żeby nie ciąć potem tego materiału i ten smoke jest wręcz niesamowity, że on tak poleciał. Nie wiem, czy to nie jest najbardziej pechowy smoke tego Majora. Zobaczcie, jak poleciał granat dymny, pozwalający graczom Terro wejść od przybudówki, którzy akurat w tej rundzie chcieli do przybudówki wejść. I nie bez powodu przełączyłem się na antyterrorystę. Jake'em chce rzucić smoka, żeby graczom Terro się trudniej wychodziło z dworu. Patrzcie, jakiego Jake'em rzuca smoka. Rzuca go tak, że akurat odbił się on od kolegi i spadł idealnie na wyjście do przybudówki. I akurat FaZe od tej przybudówki zaraz atakuje. To jest wręcz niesamowite, że taki granat dymny poleciał, ułatwiający wejście. No to tyle, co Lias się popisał, bo to faktycznie Niby miał być rewanż, ale Neo oberwał w plecy. Same te granaty już wam pokazywałem wcześniej. Miało być fajne wejście. No faktycznie ono jest ciekawe i najlepsze to, że FaZe tą rundę i tak wygra mimo sytuacji 2 na 3. Same to oczywiście przeniesiemy się na kolejne rundy, bo jeszcze chciałem wam pokazać to umiejętne rozciąganie gry. Także przełączmy się na te ostatnie rundy i możemy kończyć odcinek. Przyszedł czas na to rozciągnięcie gry ze strony FaZe Clanu. Granaty standardowe, tutaj się niewiele zmienia. Dorzucone pierwsze smoki właśnie jeżeli chodzi o tych zawodników. Standardowa akcja na dworze. Co ciekawe, też Renegades widzimy, że chce to kontrować, grając na blisko. To też jest dosyć ciekawa opcja. Do tego od razu też zawodnicy przygotowani pod bombsite'em, a tworzący tego fejka, no to akurat Mołotow nieudany, bo miał spaść na kurnik, ale zobaczcie, ile rzeczy robi FaZe Clan, aby ułatwić sobie wejście na rampę, żeby ona była czysta. Zobaczcie, że ona przez chwilę była czysta. Tu znowu jest problem z tempem, tak? Jak była to poprzednia akcja, fake, góra, wejście Feniksem, tempo było zbyt wolne. Tu też faktycznie widać, że gdzieś to tempo jest spowolnione, stąd Gratisfaction już przerotował, ale już widać właśnie, jaki jest plan zawodników FaZe Clanu i zobaczmy jeszcze jedną rundę, bo akurat w tej no nie do końca to zadziałało, tak? Samo rozciągnięcie dobre, troszkę spóźnione tempo, wejście na Gratisfactiona, który jako snajper jednak może stworzyć barierę nie do przejścia, mimo że oczywiście FaZe Clan tą rundę wygrało, bo standardowo Olof coś to jeszcze pokombinuje w okolicach bombsite'u A i FaZe na ten bombsite A wejdzie, to zobaczcie jeszcze na ostatnią rundę i kolejny przykład tego, jak FaZe Clan manewruje rywalem. Renegades jest w takim szoku, oni nie wiedzą, co bronić. I ostatnia runda w tym filmiku jest tego idealnym przykładem. Może jeszcze na szybko przed tą akcją wytłumaczę Wam, na czym polega dobre wejście na pochylnię. Dobre wejście na pochylnię jest wtedy, kiedy wchodzisz na jedną osobę, a najlepiej jak nikogo nie ma. Poprzednia akcja to i tak było wejście na Gratisfactiona, który był sam, więc w teorii było to poprawne wejście. Tak zobaczcie teraz. Okej, wiadomo, runda eko, troszkę łatwiejsza sytuacja, wynik świetny, FaZe Clan miażdży swojego rywala, ale zobaczcie na kolejną zmyłkę, bo faktycznie FaZe Clan chyba jest drużyną, która najczęściej korzysta z fejków spośród wszystkich na Majorze. I zobaczcie na kolejną akcję. Pierwsze tempo, od razu Niko z fragiem przy drzwiach, ma najlepszego respa, jest ta misja. Za moment też prawdopodobnie wymiana broni pomiędzy tymi zawodnikami. Na pochylni Neo robi zamieszanie, na dworze czeka sobie Rain. Także tu na razie dosyć standardowa runda, nic ciekawego się nie dzieje i no zobaczcie, co się będzie działo za moment. Na razie jakieś palenie kurnika, podejście coraz bliżej, Olof szukający do kontaktu, palenie za wentyl CT, Niko cały czas wcelowany, szukający kontaktu z rywalem, więc widzicie, że pod tym bombsite'em A zamieszanie jest naprawdę spore. Rain czeka, niewiele się dzieje, ale to jest tylko cisza przed burzą. Teraz wymiana broni, czekam na kolejne granaty, zobaczcie na to, co zrobił w tej sytuacji Rain. On właśnie rzucił Mołotowa w to miejsce i Azar, zawodnik, który aktualnie stoi na pochylni, Przez to, że Rain rzuca teraz tego smoka, zabiera wizję JKM-owi, daje informację, że coś się na tym dworze dzieje, Azar momentalnie rotuje. I po tym fejku na dworze jest wejście teraz na samego JKS-a, który jest bez jakiejkolwiek szansy. Kolejny fake, kolejny raz zawodnicy FaZe Clanu tworzą sobie miejsce na mapie. I o tym wspominałem wcześniej, to będzie nietypowy odcinek, tu nie będzie jednej konkretnej taktyki. Tutaj będzie sporo tego materiału, żebyście zobaczyli, jak mądrze można tego nuka rozgrywać i nie wiem, czy troszkę niezbyt mocno zaryzykuję, szczególnie że Major jeszcze trwa, ale do tej pory to jest najlepiej taktycznie rozegrana mapa całego Majora, najbardziej z pomysłem, wszystko tu działało i to był świetny mecz. Starałem się brać najciekawsze momenty które dla Was. Wiadomo, że zachęcam do obejrzenia całej powtórki tego spotkania, jeżeli chcecie stworzyć kilka taktyk dla swojej drużyny na Nuke'u, lepszego materiału aktualnie nie znajdziecie. Także do tego spotkania Was odsyłam. Dziękuję wszystkim, którzy nadsyłają mi cały czas akcje, czy to na maila, czy to na Facebooka, czy nawet na Instagrama ktoś mi ostatnio wysłał, czy w komentarzu na YouTubie. Także faktycznie Wasza pomoc jest nieoceniona. Aktualnie mam na liście 39 taktyk, ale wiadomo, że jeszcze selekcja, także z 10-15 pewnie z tego zostanie, więc jeszcze będą kilka odcinków będzie. Od razu zapowiadam, że teraz będę miał sporo wyjazdów, także niestety serii nie uda się podtrzymać codziennie ze względu na to, że mam sporo obowiązków, o których za niedługo się dowiecie, co będę robił, ale jeszcze wam nie mogę tego zdradzać, no ale właśnie, żeby tutaj wam się wytłumaczyć, dlaczego codziennie odcinków nie będzie, mam nadzieję, że będziecie wyrozumiali, a z czasem faktycznie gdzieś ta informacja pojawi się, co będę za niedługo robił na stałe. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka, zapraszam na kolejne i pozdrawiam was gorąco, cześć.